Siemanko, witajcie ziomeczki w Minecrafcie na modach SzymekPack. Tutaj jeszcze tylko dorobię takie. I co to jest w ogóle? To jest mini baza, dokładnie. Dzisiaj może będziemy szukać nowej, albo pójdziemy do jaskini. O, super, mądrze zrobiłem, naprawdę. O. O tak, o tak, jest świetnie. No to brzydko wygląda. Naprawdę brzydko wygląda. I ten waypoint mi tu przeszkadza. Bardzo przeszkadza. Spokojnie, nie usunąłem go. Po prostu wy- wyłączyłem go. Chomik u mnie szaleje. Aha, dobra. Nieważne. Co ja zrobiłem? Co ja w ogóle robię? Dobra, już niech będzie. Zostaje ten stack i lecimy bez pochodni. Mhm. Bez pochodni lecimy i też nie mam drewna. Nie tu żadnego creepera czy coś? Ups. Wow, w poprzednim odcinku to się paliło, a teraz w ogóle się już spaliło. Idziemy tu. Spaliło się? Wow! Jakie piękne drzewo było. Co, co to? <gasps> Nie gadaj. W szóstym odcinku tam idziemy. Chyba tak. Uff. Dobra. Niech się wyleje lawa. Niech świat to pozna. Niech świat... Nie, nie wiem już co. Nie chce mi się na trikapitatorze tego robić, więc zrobię tylko tak. Pum, pum, pum. No to może się uda. Znaczy no uda. Yy, zetnie.
Dobra. O! Jabłuszko dostałem. Jej, jabłuszko. Fajnie. Um, dzisiaj muzyki nie ma, dlatego że nie chciałem już. Będzie tylko kiedy ja będę chcieć. A zawsze nie ma. Jestem taki zły. <laughs> No już bez przesady. Teraz muszę to na zewnątrz poprawić. Znaczy nie, nie muszę. Czekaj. Wow. Eee, chomik u mnie coś dzisiaj już wyprawia. Coś się tam dzieje. Coś się już tam dzieje u niego. Spoko. Motherfucker, dobra. Eee, Okej, nice, dobra. Eee, pochodnie mam. Tutaj to wstawiamy. Jabłuszko wybiorę, bo kto wie. Wezmę drewno. Trochę przerobię patyków. O. Mm, cztery. Nawet pięć. Dobra. Dwadzieścia jeden. Lecimy! Do kop- kopalni. Nie wiem, wiecie co? Ciekawi mnie tamta... Tam ta wieża taka, co tam, no tam. Przed chwilą widzieliście. Też jakaś jaskinia. <gasps> What? Co to? Znowu się coś spaliło. Chyba to samo drzewo. Tylko że ja, ja tam nie byłem. Ja tam nie byłem i to mo mogło się samo spalić. Bo tam lawa jest, no to... Ale nie, bo to było otoczone szkłem. Świetnie. Świetnie. What? To samo. A co w skrzynce? O! Super! Pro. To jest na wodzie. What? Battle Tower. Okej. Tylko zajrzę sobie.
Jaki spawner? <gasps> Nie, nie, nie. E, może w kolejnym, jeszcze kolejnym i jeszcze kolejnym odcinku tam pójdziemy. Na razie sobie muszę zrobić zbroję jakąś. Pójść do jaskiń. No to chyba zrobię... Jaskinię, no to chyba zrobię po, poza odcinkiem. Jedzenie. Co ten chomik tam robi? A jeszcze ta świnia. Dobra. Co tam się dzieje u niego w klatce? Ja już włączę tego, e, chciałem powiedzieć checkpointa, waypointa. W kolejnym, no może w, dziesiąt, w dziesiątym odcinku tam pójdziemy. Co wy na to? Jak będziemy się nudzić, no to... A do dziewiątego już niedużo zostało. Jeszcze tylko pięć odcinków. Niedużo. Dobrze napisałem? Mini baza, dobra. Dobra. Może... Hmm. W... To jest piąty odcinek, nie? To może w szóstym albo siódmym za zajmiemy się budową tego, tej całej bazy naszej. Co schowam na razie, to też. I to też. Dobra. Myślę, że spodobał wam się odcinek. Jak się spodobał, nie zapomnij o łapce w górę, o komentarzu. Oczywiście, no oczywiście o łapce w górę, bo to jest najważniejsze i musi być tu tak bardzo dużo łapek w górę. No, musi być dużo, naprawdę. Cześć!